W tym zadanku mamy obliczyć miarę kąta alfa. I co tutaj mamy? W tym miejscu znajduje się kąt alfa. Tutaj mamy 2 alfa, a tutaj mamy alfa plus 40 stopni. Te dwie proste są równoległe i te dwie proste przecina taka prosta. Oznacza to, że skoro tutaj jest kąt, który wynosi alfa plus 40 stopni, to w tym miejscu również znajduje się kąt, który ma alfa dodać 40 stopni. Teraz patrzymy na te dwie proste. One przecinają się w tym punkcie. Gdy przecinają się dwie proste, to powstają kąty wierzchołkowe. To są takie kąty, które są naprzeciw siebie i one są identyczne. Czyli skoro tutaj jest alfa, to tutaj również jest kąt, którego miara to alfa. I teraz zobacz. Mamy tutaj trzy kąty, 2 alfa, alfa oraz alfa dodać 40 stopni, które razem tworzą kąt półpełny, czyli taki, który ma 180 stopni. Zapisujemy zatem 2 alfa dodać alfa dodać alfa dodać 40 stopni równa się 180 stopni. 2 alfa plus alfa plus alfa to 4 alfa, a jak 40 stopni przerzucimy na prawą stronę ze zmienionym znakiem, to będziemy mieć 180 stopni minus 40 stopni, czyli 140 stopni. Gdy obustronnie podzielimy to równanie przez 4, to otrzymamy, że alfa ma 35 stopni. I to jest rozwiązanie tego zadania.